10 największych mitów na temat psów. Oczywiście psy, jako że żyją cały czas obok nas, to wydaje nam się, że wiemy o nich bardzo dużo. Ale niestety pojawia się taki problem, ponieważ bardzo często, czy to w wyniku niewiedzy, czy też jakichś innych niedomówień, na temat psów zaczynają powstawać mity. Mity często krzywdzące, często dla niektórych śmieszne, ale tak można powiedzieć, będące w naszym otoczeniu i dosyć często możemy o nich po prostu usłyszeć. Ale od początku pierwszy mit. Psy z czarnymi podniebieniami są agresywne. I tu nie ma żadnego powiązania pomiędzy czarnym podniebieniem a agresywnością. Oczywiście, jeśli sobie to wmówimy i będziemy takiego psa, który ma trochę tego pigmentu więcej i ma to podniebienie czarne albo też w czarne plamki, kropki, tak wychowywać, no to będzie agresywny, ale to tylko będzie wynik naszego działania. Nie ma żadnego powiązania pomiędzy czarnym podniebieniem a poziomem agresywności. Drugi mit. Starego psa nie nauczy się nowych sztuczek. Oczywiście będzie trudniej nauczyć, powiedzmy tak, starego psa tych nowych sztuczek niż na przykład młodego psa, ale jednak to nie jest niemożliwe. To jest jak najbardziej możliwe. Te starsze psy też możemy świetnie szkolić. Problem pojawia się gdzie indziej. Problem pojawia się, kiedy chodzi o oduczenie psów, starych psów, jakichś nawyków. To już może być dosyć ciężkie. Te psy mogą być odporne nie tyle na wiedzę, co na chęć po prostu nauczenia się, a raczej oduczenia się tych starych nawyków. Trzeci mit. Machanie ogonem oznacza radość, takie merdanie. Niekoniecznie. Tak jak mówię na jednym ze swoich materiałów, ten ogon służy do komunikacji, ale merdanie wcale nie musi oznaczać czegoś pozytywnego. Niestety najczęściej to tak odbieramy. Pies merda ogonem, dla nas oznacza to, że jest po prostu szczęśliwy. W rzeczywistości może być inaczej, ponieważ to merdanie ogonem troszkę inne, troszkę w inną stronę, no ale o tym jest materiał, albo będzie, nie wiem nawet kiedy opublikujemy dzisiejszy, może oznaczać zdenerwowanie, zirytowanie, a nawet wręcz strach. Czyli to merdanie ogonem nie oznacza z automatu radości, optymizmu i musimy na to oczywiście uważać. Czwarty mit. Psy mają poczucie winy. Wynika to z tego, że często widzimy obrazki, filmiki, jak te psy w taki sposób wręcz ludzki próbują nas za coś przeprosić, czy też wydaje nam się, że te psy po prostu pokazują nam, że coś zrobiły złego i tego żałują. W rzeczywistości pies nie żałuje, w rzeczywistości pies robi coś, wykonuje taką wyuczoną reakcję Kiedy wie, że jego właściciel, opiekun zauważy, że coś jest zrobione nie tak, a pies doskonale zdaje sobie sprawę, że niektórych rzeczy mu nie wolno robić, no i w tym przypadku to zrobił, więc jest problem. Problem, który należy załagodzić, tak myśli pies, i takim zachowaniem, które w ogóle nie jest związane z jego psychiką, z jego naturalnym zachowaniem, po prostu jest czymś wyuczonym. Próbuje to załagodzić tak, żebyśmy po prostu go na przykład nie ukarali. I tylko to jest ten cel. Tam nie ma żadnego poczucia winy. Piąty. Suchy nos u psa oznacza chorobę, gorączkę. Oczywiście ten suchy nos u psa oznacza, że coś jest nie tak, ale suchy nos u psa równie dobrze może oznaczać na przykład to, że jest silny wiatr i ten nos jest wysuszony, że panuje na zewnątrz dosyć wysoka temperatura, jest przed piciem. Wcale nie oznacza ten suchy nos z automatu, że po prostu ten pies ma gorączkę, jest chory. Na to mają też wpływ czynniki zewnętrzne i wcale to nie musi oznaczać, że ten pies jest chory. Oczywiście lepiej dmuchać na zimne i sprawdzić, czy wszystko jest ok, ale suchy nos nie oznacza z automatu choroby. Szósty mit. Psy nienawidzą kotów. No oczywiście tak z założenia często może nam się wydawać, że te psy tych kotów nie lubią i najchętniej by je zjadły, to powiedzmy, ale w rzeczywistości one się po prostu nie dogadują. Język kotów, a język psów jest całkowicie inny. To, w jaki sposób się zachowują, ułożenie ciała, jak ten ogon, można powiedzieć, przekazuje informacje. W przypadku psów i kotów to jest coś zupełnie innego. Dlatego pies i kot, kiedy się razem wychowają, kiedy można powiedzieć, ten ich język jest dogadany. Pies wie, że kiedy kot coś robi z ogonem, z swoim ciałem, że niejako to nie stanowi wyzwania, czy też ostrzeżenia przed atakiem, czy też oznaczenia strachu, wtedy oni się świetnie dogadują. Ale najczęściej, jeśli pies z kotem się nie znają, nie mieli po prostu, nie miały wcześniej kontaktów z tym drugim gatunkiem, mogą pojawić się spore problemy. Problemy, które po prostu nie wynikają z nienawiści, tylko z takiego zwykłego niedogadania. A inna sprawa, kot, który wchodzi na terytorium psa, może być po prostu odebrany jako napastnik. Kolejny mit. Psy uważają człowieka za członków stada, swojego stada. Oczywiście psy nie są głupie, one doskonale wiedzą, że człowiek nie jest psem i doskonale zdają sobie sprawę, że się różnimy, że Pies, że człowiek nie jest członkiem stada psów. To troszkę inaczej wygląda. To jest takie, tak się najczęściej mówi, że pies ma nas za członków stada, ale w rzeczywistości ten odbiór człowieka jest zupełnie inny. To w ogóle się z sobą nie wiąże. O tym też muszę nakręcić taki szerszy materiał, ale to w przyszłości. Pies po prostu doskonale wie, że człowiek nie jest psem, że pozostali członkowie rodziny, ci ludzcy, nie są członkami stada i odbiera nas całkowicie inaczej. Nie oznacza to, że w sposób gorszy, ale najczęściej nawet w sposób lepszy. Kolejny mit. Tylko 4-6 szczeniąt w miocie otrzymuje rodowód. No kiedyś tak było, ale to chyba było ponad 30 lat temu. Jestem za młody, żeby to pamiętać, że tylko chyba w Polsce 6 szczeniaków mogło dostać rodowód. Obecnie tak nie jest. Wszystkie szczeniaki dostają rodowód, a te wszystkie ogłoszenia, że to jest nadprogramowa ilość tych szczeniaków, czy ktoś tak tłumaczy, że sprzedaje tego pieska, który oczywiście miałby rodowód, ale są ograniczenia, no to jest nieprawda. Nie ma tego typu ograniczeń. W ogóle dziwne by to było. No, dziwne kiedyś też było z tego, co wiem, że to chyba było ponad 30 lat temu. No ale co ma piernik do wiatraka, liczba szczeniąt, a to jakiej są rasy, w jakiej są kondycji, po kim są urodzone, w jaki sposób była prowadzona hodowla. No nie wiem, no ale może tak kiedyś było. Dalej. Ślina psów ma właściwości lecznicze, ma właściwości dezynfekujące. No, często widzimy, jak psy liżą rany i nam się wydaje, że po prostu ta ślina ma jakieś właściwości, które pozwolą tym psom w łatwiejszy sposób się wyleczyć. No niestety tak nie jest, a bardzo szkoda, przydałoby się takie coś, co nam by pomogło w takiej materii, ale tak nie jest. I oczywiście ta ślina nie ma żadnych właściwości, do tego dodajmy to, że niektórzy mają takie głupie pomysły, że swoje obrażenia chcą jakoś leczyć tą śliną psów, a pamiętajmy, że psy jedzą różne dziwne rzeczy. Niekoniecznie to, co byśmy chcieli i nie zawsze ta ślina po zjedzeniu takiego czegoś jest czymś, co by nam pomogło, wręcz przeciwnie. Dziesiąty mit. Gonią swój ogon z powodu pcheł. Oczywiście może tak się wydarzyć, ale najczęściej to gonienie swojego ogona wynika albo po prostu z nudy, że pies po prostu nie ma co robić, poświęcamy mu zbyt mało czasu, albo po prostu ten jego ogon staje się czymś, taką obsesją, czymś bardzo ciekawym, no ale tu też musimy uważać. Po prostu poświęcimy temu psu więcej czasu, kiedy biega za swoim ogonem, a nie zganiajmy tego na jakieś pasożyty. To by było tyle. 10 mitów. Mam nadzieję, że kogoś coś zaciekawiło.
Za tydzień 10 mitów na temat kotów. Macie jakieś swoje zasłyszane mity, albo też wierzyliście w jakieś mity, czy też odnieście się to może do tych dzisiaj wymienionych. A na dzisiaj dziękuję. Oczywiście, jeśli chcesz, żeby kanał dalej się mocno, mocno lepiej rozwijał, to opublikuj ten film, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły jak najszerzej. A na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.